W poprzednim odcinku.
Kony wróciły. Cliff ma roboty po łokcie.
Sygnał życia Cliffjumpera właśnie się wyłączył.
A więc od dzisiaj tylko nas pięcioro Autobotów pozostało na Ziemi.
A ci to co?
Gadające auta zmieniające się w roboty. A może na odwrót?
Jesteś w niebezpieczeństwie, bo jako jeden z niewielu, jeden z wybranych w ogóle nas widziałeś.
Co tu robicie?
Bronimy waszej planety przed Megatronem. Ale jeśli jego powrót jest faktem, to może być katastrofa.
Wasz pan powrócił.
Ze wszystkich złóż energonu znalezionych podczas twojej nieobecności, lordzie Megatronie, to jest najbardziej obiecujące. Drony kopały bez wytchnienia, gdy cię nie było, i zgromadziły spore zapasy. Ej ty, przynieś mi próbkę!
Starscream! Ponieważ powróciłem, sam będę wydawał rozkazy.
Jak sobie życzysz, lordzie Megatronie? Czy jako twój skromny sługa mogę otworzyć most kosmiczny, by sprowadzić armię Decepticonów, którą z pewnością zgromadziłeś podczas 3 lat w kosmosie?
Moja armia przybędzie, lecz mój czas oddalenia zaowocował intrygującym sposobem jej materializacji. Stały stan skupienia materii starożytne teksty nazywają krwią Unikrona.
Unikron Niszczyciel. Napisano, że jego krew niszczy iskrę.
Wyrwany z kosmicznych rubieży. Spójrz, oto mroczny energon.
Legendy mówią, że posiada on moc ożywiania zmarłych.
Potrzebujemy tylko zwłok, by się upewnić. Czy chciałbyś się zdobyć na najwyższe poświęcenie?
<laughs> Może to niekonieczne, jeśli pozwolisz, lordzie Megatronie. Uznaj to za powitalny prezent.
Ponieważ wiecie o naszym istnieniu, obawiam się, że od wczoraj Decepticony wiedzą o waszym.
Jasne, gdy zobaczysz podejrzany wóz, dzwoń na policję. Możemy już iść?
Czyś ty oszalał? Trafiłam do komputerowej gry w realu i nie pozwolę, żebyś ty czy kto inny mnie z niej wykopał.
Powinniście pozostać pod naszą opieką. Przynajmniej dopóki nie określimy intencji wroga.
Optimusie, z całym szacunkiem, ludzkim dzieciom grozi tu takie samo niebezpieczeństwo, jak gdzie indziej.
Dzieciom?
Nie mają tarczy obronnych. Gdy dostaną się pod but, zrobi się z nich baćka.
A więc tymczasem, Ratchet, musimy patrzeć pod nogi.
Co to?
Czujnik zbliżania się. Ktoś jest na górze.
To agent Fowler.
Myślałem, że jesteśmy jedynymi ludźmi, którzy o was wiedzą.
Agent specjalny Fowler jest naszym wyznaczonym łącznikiem ze światem zewnętrznym. Odwiedza nas tylko wtedy, kiedy coś się dzieje. Lepiej, żebyście go teraz nie poznawali.
7 wraków, 34 stłuczki oraz 3-godzinny korek. A także szczególnie dużo informacji o zbyt szybkim motocyklu nieznanej marki i dużym czarno-żółtym samochodzie. No, chcesz mi się do czegoś przyznać, Prime?
Utrzymujemy sytuację pod kontrolą, panie agencie.
Oni wrócili, tak?
Jeśli chodzi panu o Decepticony, to wątpię, by kiedyś odeszły. Wasza planeta jest dla nich zbyt cenna.
A więc pora obudzić Pentagon.
Proszę posłuchać, panie agencie. Jesteśmy najlepszą, jeżeli nie jedyną obroną przeciwko atakowi Decepticonów.
To twoje zdanie.
Ty, mięśniak, czy kogoś rozdeptano na tej drodze? Załoga Prima wie, kiedy użyć siły i ile jej użyć.
Bulkhead, to było potrzebne!
Dosyć! Akcja militarna może zakończyć się katastrofą. Może pan umie zaakceptować masowe straty w ludziach, panie agencie. Ja natomiast nie umiem.
A więc zrób to dla mnie i trzymaj to Prime pod kontrolą. Albo wkroczę.
Nieźle się stawia, jak na człowieka.
Agent Fowler martwi się o swój świat, Bulkhead. I prawidłowo.
Przekonajmy się, czy moc narodzona w ciemności ponownie rozpali iskrę.
To twój plan! Ożywić wszystkie Autoboty, by nas zabiły!
To nie jest już Autobot. To bezrozumna bestia. Pragnie zabić wszystko, co stanie na jej drodze. Tutaj leży niezniszczalne jądro mojej armii. Broń ostateczna. Wkrótce nauczę się ją kontrolować.
Ziemska technologia. Znowu odbieram sygnał Cliffjumpera.
Kto to jest Cliffjumper?
Jak to możliwe?
Niemożliwe. Kolejny wirus. Cały system się nimi dławi.
A jeśli jednak Cliff żyje?
Ratchet, przygotuj nosze. Mogą się przydać.
Ej! Co mamy robić?
Zostańcie z Ratchetem. Autoboty, jazda!
A co się stało?
Przeniosłem ich na wyznaczone współrzędne przez most ziemny.
Co to jest most ziemny?
Zmniejszona wersja technologii mostu kosmicznego. A to dlatego, że obecnie nie posiadamy środków ani energonu potrzebnego do podróży galaktycznych.
Utknęliście tu. Na ziemi.
Z takimi jak ty, tak. Lecz ja skonstruowałem most ziemny, by przenosić się stąd w dowolne miejsce planety.
Wow! Działa też dla ludzi?
Naturalnie.
Mówisz, że mogłabym skoczyć sobie i odwiedzić moich rodziców w Tokio?
W jednej chwili. Jak chcesz, mogę natychmiast tam wysłać całą waszą trójkę.
Uważaj, Ratchet.
O mój energonie.
Biorąc pod uwagę skalę, Decepticony drążą te tunele od dłuższego czasu. Znajdźmy Cliffjumpera.
A to do czego służy?
Zepsute, nie dotykaj. I tego też nie.
A co ja tutaj mogę dotknąć?
Dlaczego używacie ludzkich komputerów?
Na pewno nie z własnego wyboru. Dostaliśmy je w spadku po poprzedniej drużynie, po której dostaliśmy też ten silos na rakiety. Jednak zmodyfikowałem, co się dało.
Chyba umiem to naprawić.
Czyżby? Słuchaj, to skomplikowana technologia. To nie są zabawki dla dzieci.
A teraz?
Maksymalne przyspieszenie.
Niezła operacja.
Krwi Unicrona. Jak spenetrować głębie twojej tajemnicy? Jak stać się godnym władania twoją zdumiewającą mocą?
Lordzie Megatronie, w kopalniach wykryto intruzów.
Optimus?
O tak.
Potrzebuję czasu, by odpowiednio powitać starego przyjaciela. Przygotować statek do odlotu.
A energon, który wykopałem, autoboty go skradną!
Więc wysadź kopalnię!
To Cliff. Widzę go.
Osłaniamy cię. Leć!
Idziemy do domu, stary.
Prime. Zostałbym tu, ale jestem zbyt delikatny.
To zaraz wybuchnie!
Autoboty, wyjazd! Ratchet, zabierz nas! Użyj współrzędnych przybycia. Teraz!
Zamknąłem za szybko. A co z Cliffjumperem?
Co to był za wybuch? Była walka? Mogę iść następnym razem?
Słuchaj.
Ej, ej, Miko! Chodź, zobaczymy, co roboty przed nami ukrywają.
Na serio?
Arcee, co widziałaś?
Nie Cliffa. Przynajmniej to już nie był on. Zmutowali go. Był straszny, jak z tych eksperymentów konów z czasów wojny. Ach. Nic mi nie jest. Trochę mi słabo.
Robotom robi się słabo?
Roboty mają uczucia?
Roboty umierają?
Co to jest?
Nie wiem. Cliff był tym pokryty. To z niego ciekło.
Idź wziąć oczyszczającą kąpiel. Szybko.
Optimusie, nie chcę przeszkadzać, ale brak zasięgu.
Wymogi bezpieczeństwa. Ściany silosu zatrzymują fale radiowe.
Jeśli nie zadzwonię do mamy, zaraz zaczną mnie szukać gliny.
Złamałeś prawo?
Prawo to nie, ale jest już po 10:00.
Ja też muszę wracać, bo dostanę szlaban na rok.
Ziemskie zwyczaje. Nie pomyślałem. Ale problem bezpieczeństwa pozostaje. Bulkhead, odwieź Miko do domu.
Ekstra! Opiekunowie odjadą!
I utrzymuj straż przy domu. W postaci pojazdu.
Czyli nuda. Dobra.
A.
Bumblebee, popilnujesz Rafa. Ratchet...
Zajęty.
Arcee, odwieziesz Jacka.
Ach, wciąż mi słabo.
Nic ci nie jest, mówię jako lekarz.
Och.
Arcee, chciałem ci powiedzieć, że bardzo ci współczuję straty.
Co ty możesz wiedzieć o stracie?
Co, myślisz, że tylko ty masz problemy?
Problemy z dziewczynami się nie liczą.
Moje problemy zaczęły się, gdy poznałem ciebie.
Kony!
Nie! Mama!
Jack!
Mamo! <laughs> Nie denerwuj się, wszystko wyjaśnię.
Czyżby? Chyba już o tym rozmawialiśmy.
<laughs> Tak, wiem i...
Nie, nic nie wiesz. Dość się o ciebie martwię, gdy znikasz. Teraz mam się martwić, że jeździsz motocyklem?
Mam 16 lat, nie możesz mi do śmierci zabraniać jeździć.
Skąd wziąłeś na to pieniądze?
Jest stary i zajechany, serio. <laughs> Trzeba w nim pogrzebać. Ale chodzi o to, że kupiłem ten kask, jak byłem jeszcze dzieckiem. Ale już nie jestem dzieckiem. Mówisz, że trzeba dokonywać odpowiedzialnych wyborów. Już czas. Wybrałem ją.
I będę odpowiedzialny. Obiecuję.
Ją? Nie sądziłam, że już rozglądasz się za dziewczynami.
Bo to ona mnie wybrała.
No, cieszę się, że masz powód, by nosić kask. W czasie każdej jazdy, rozumiesz? A weźmiesz mnie ze sobą raz na jakiś czas?
Zobaczymy. Ona jest dość kapryśna. Cii, zwariowałaś? Obudzisz mamę!
Łap swój kask. Jedziemy.
Jest sobota.
Kreskówki możesz oglądać w bazie z Bumblebee.
Kreskówki, mam 16 lat.
Zostaw mamie wiadomość, ona się martwi.
Panie, nie musisz się już martwić przyszłymi napaściami Autobotów. Zwłaszcza po śmierci Optimusa.
Jakie dowody masz na jego śmierć?
Wysadziłem kopalnię, jak sobie życzyłeś.
Nie tak łatwo zabija się Optimusa. Dowodem są tysiąclecia wspólnie stoczonych walk.
Powinieneś odpocząć, mój panie. Obawiam się, że zbyt długi kontakt z mrocznym energonem uczyni cię podatnym na jego właściwości.
A może przeciwnie? Mój kontakt z nim był zbyt powierzchowny.
Stój! Lordzie Megatronie! Nie! Nie w komorę iskier! Nie masz pojęcia, co się stanie!
Czynniki pierwsze tej mazi niczego mi nie przypominają. Musi być bardzo skoncentrowany, skoro tak szybko zaszkodził Arcee. Ale niestety na wyniki badań trzeba poczekać, bo wciąż mi brakuje właściwych narzędzi diagnostycznych. Wielkie dzięki, Bulkhead.